Witam. Dzięki za nominację. Maciek Jaworski, Daniel Bułkowski. Fajnie, że dwie, bo po co sobie wylać jedno wiadro głowy na łeb, jak można dwa. No i przy okazji chciałbym nominować Sławomir Marzec, Krzysztof Świderski. Jeżeli tego nie zrobicie, to jesteście lalusiami. Chciałbym nominować też Karolinę Balant i mojego kolegę z Anglii, Didier Arroyave Velasquez. Water Plus. Nie wiem, czy to dobry pomysł.